Co to jest karta płatnicza? Finansowe QIA. Korzystanie z kart płatniczych jest w dzisiejszych czasach codziennością. Badania pokazują, że coraz chętniej korzystamy z płatności bezgotówkowych, które są proste, szybkie, bezproblemowe w obsłudze, a przy okazji ułatwiają wydawanie pieniędzy. Okazuje się bowiem, że przy płatności kartą wydajemy zdecydowanie więcej niż wtedy, gdy płacimy wyłącznie gotówką. Co to jest karta płatnicza i czym kierować się przy wyborze konkretnego rozwiązania? Spis treści. Do czego służy karta płatnicza? Karty płatnicze, jak sama nazwa wskazuje, umożliwiają dokonywanie płatności za pomocą transakcji bezgotówkowych, czyli bez udziału fizycznych pieniędzy. Zarówno karty debetowe, jak i karty kredytowe można z powodzeniem nazwać kartami płatniczymi. Nie ma bowiem w tym przypadku znaczenia, czy płacimy środkami, które znajdują się na naszym koncie, jak w przypadku karty debetowej, czy też korzystamy z pieniędzy, które są de facto pożyczone, karta kredytowa. Powszechność kart płatniczych wymaga przede wszystkim z szybkości i łatwości, jeśli chodzi o płacenie nimi w sklepach, punktach usługowych, a także w sieci. Dzięki karcie nie trzeba robić za każdym razem przelewu przy płatności online, nie trzeba również wypłacać gotówki, gdy chcemy zrobić większe zakupy. Co to jest karta płatnicza i jak można z niej korzystać? Karta płatnicza jest fizycznie kawałkiem plastiku w kształcie prostokąta, który w rzeczywistości jest narzędziem do bezgotówkowych płatności. Karty wydawane są przede wszystkim przez banki, ale są również instytucje finansowe pozabankowe, które oferują karty płatnicze w ramach różnych swoich produktów. Karta płatnicza doskonale sprawdza się podczas codziennych zakupów, a także przy okazji większych wydatków. Jeśli chcemy kupić coś, co kosztuje kilka tysięcy lub więcej, o wiele łatwiej, wygodniej i przy okazji bezpieczniej jest zapłacić za pomocą karty niż wyciągać dużą ilość gotówki z bankomatu. Karta płatnicza pozwala też zminimalizować ryzyko kradzieży. Gotówkę z portfela łatwo stracić przy kradzieży, natomiast jeśli skradziona zostanie karta, nie tak łatwo będzie złodziejowi dostać się do naszego konta. Dlatego też jedną z najważniejszych zasad przy korzystaniu z kart płatniczych jest nienoszenie numeru PIN razem z kartą. Jakie dane znajdują się na karcie płatniczej? Karta płatnicza, zarówno debetowa, jak i kredytowa, jest wydawana na wniosek jej przyszłego posiadacza. Znajdują się na niej informacje dotyczące właściciela, przede wszystkim imię i nazwisko, nazwa banku, który wydał kartę, identyfikator karty i data ważności, a także chip lub pasek magnetyczny oraz kod CVV lub CVC, które są niezbędne do przeprowadzania transakcji internetowych.
Na rewersie karty płatniczej znajduje się również miejsce na podpis właściciela. Wiele osób po otrzymaniu karty z banku zaczynają od razu używać, bez podpisu. Zdarza się jednak, że taka karta nie zostaje w sklepie przyjęta i zaakceptowana przez sprzedawcę. Warto więc od razu ją podpisać, najlepiej długopisem czy mazakiem, który szybko wysycha i nie ściera się. Kto może korzystać z karty płatniczej? Z karty płatniczej może korzystać osoba, która jest jej posiadaczem i jej imię oraz nazwisko na niej widnieją. Dotyczy to zarówno dorosłych właścicieli kart, jak i dzieci, które posiadają konto dla dziecka i wydaną do niego kartę. Nie można natomiast udostępniać karty osobom trzecim, nawet jeśli jest to ktoś z rodziny. Zdarzają się bowiem sytuacje, że nawet małżonek czy dziecko posiadacza karty nie mogą nią zapłacić. Sprzedawcy często kwestionują transakcje wykonywane kartą nienależącą do osoby, która chce nią zapłacić. Co więcej, mają prawo nie tylko zakwestionować kartę, ale również poprosić o dokument tożsamości, by zweryfikować dane. W razie niezgodności możliwe jest zatrzymanie karty płatniczej i zgłoszenie tego faktu do banku. Udostępnianie karty płatniczej nawet najbliższym osobom może więc przynieść więcej kłopotów niż korzyści. Warto o tym pamiętać za każdym razem, gdy chcemy ten plastikowy środek płatności przekazać, choćby za naszą wiedzą i zgodą, osobie trzeciej.